No i mamy kolejny odcinek z naszego Dig SteamWorld. Także zaczynamy eksplorację tego niebezpiecznego świata. Powiem szczerze, że tego się nie spodziewałem, że one będą tak działać. Teraz pytanie, jak to rzucę tam, to może być niedobrze, także rzucę to tutaj. Okej. Okej. Zostaw mnie. Okej. Jest niebezpiecznie, na pewno jest niebezpiecznie. Mamy jakiś teleport. Taki, o kurde. No tak. Dobra. Ale się załatwiłem pięknie, po prostu genialnie to zrobiłem, nie powiem, że nie. Hmm, w ogóle teleport zniknął. Tu powinien być teleport i on zniknął. Być może się uszkodził, całkiem możliwe. Będziemy musieli schodzić. Ale tyle dobrego, że to schodzenie teraz nie muszę być ostrożny.